Maciej Pela podjął decyzję. Nie spędzi Wigilii z rodziną, ma już inne plany. Maciej Pela spędzi w tym roku święta zupełnie inaczej niż wcześniej. Miesiąc temu otrzymał rozwód z Agnieszką Kaczorowską. Przy okazji formalnego zakończenia małżeństwa para ustaliła też szczegóły dotyczące ich wspólnych pociech. Już wiadomo, jak tym razem będzie wyglądało świętowanie u tancerza. Do ostatniej chwili sam jeszcze nie był pewny. Pierwsze święta Macieja Peli i Agnieszki Kaczorowskiej po rozwodzie. Maciej Pela i Agnieszka Kaczorowska rozwiedli się siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tancerz podkreślał, że rozprawa była właściwie formalnością, a wszelkie szczegóły ustalili między sobą już wcześniej. Oczywiście spora część ustaleń dotyczyła naprzemiennej opieki nad ich pociechami. W ostatnim czasie ich córki przebywały z Kaczorowską. Tancerka chwaliła się na Instagramie wspólną wizytą na świątecznym jarmarku w Warszawie, a także pieczeniem pierniczków. A co z samymi świętami? W tym roku sprawa była skomplikowana, co sam Pela przyznał w niedawnej rozmowie z Jastrząb Post. Maciej Pela wyjawił plany dotyczące świąt dwa tysiące dwudziestego piątego. Niedawno Pela wyznał w wywiadzie, że choć kwestia świąt jest określona przez obowiązującą ugodę, to w tym roku jego sytuacja jest bardzo trudna i dynamiczna. Wiele rzeczy rozstrzyga się dosłownie z dnia na dzień, wyjaśnił, dodając, że możliwości jest kilka. Choć zapewniał, że pewną część świąt spędzi z córkami, cała reszta planu jeszcze nie była ustalona, bo ma też obowiązki rodzinne związane z opieką nad dziadkiem od strony mamy. Czekam na decyzje, które nie zależą ode mnie, dlatego na ten moment nie jestem w stanie niczego przesądzić, mówił wtedy Pela. Święta bożonarodzeniowe Macieja Peli inne niż do tej pory. Plotek dotarł do informacji, zgodnie z którymi Pela w tym roku nie spędzi całych świąt z rodziną. Tancerz wspominał o takiej możliwości w cytowanym wyżej wywiadzie, a teraz sprawa się już wyjaśniła. Maciej postanowił w Wigilię odwiedzić swoich podopiecznych w ośrodku terapeutycznym. Córki Macieja i Agnieszki Wigilię spędzą z mamą, a kolejnego dnia pojadą do taty. Razem z byłą żoną ma ustaloną opiekę naprzemienną i w ten dzień dziewczynki będą z mamą. Pela spędzi z nimi za to pierwszy dzień świąt, przekazał rozmówca Plotka. Trzeba przyznać, że to naprawdę wyjątkowy gest.